Czekaj, mamusia założy. Dawaj. Ubieramy cię. Rączki. Ale jesteś ładny.
Nie. Jest, jesteś ładny. Kurwa. Idziemy? Idziemy? Chodź, idziemy, tak? Co tam jest? Co tam jest? Co tam jest mama? Mama? Tak? Mama i Alex, tak? Chodź. Mama helpę. Taki pociąg. Proszę.
Hej, cześć, dzień dobry. Witam się dzisiaj z Wami tym pięknym widokiem. Piękne kwiaty, róże, które dostałam od męża. Jest to nowa dostawa. Ja już się śmieję, że nowa dostawa, ponieważ mój mąż naprawdę bardzo często obsypuje mnie kwiatami. I on zawsze wie, że mi się podobają białe róże, no ale żeby nie było monotonnie, zawsze jakieś tam pomieszane weźmie. To są moje kolory w ogóle, pudrowy róż taki, piękne to są kwiaty, naprawdę. Tutaj kolejny bukiet, troszkę później go poprawię. Muszę zawsze rozkładać te kwiaty na kilka wazonów, ponieważ mąż tyle mi przynosi tych kwiatów, że one w jednym się wazonie nie mieszczą. Ale tak to wygląda. Już jestem. Teraz witam się już z Wami w całej okazałości, z poranną kawką. Jak widzieliście, jest to nasz poranek, moja poranna rutyna, pielęgnacja twarzy, później oczywiście szykuję małego do przedszkola, szykuję mu śniadanie, schodzimy na dół, szykuję mu lunchboxa z kanapkami, z owocami, to wszystko mu pakuję w plecak, no i czekamy na dziewiątą ma do przedszkola, więc tak za dziesięć dziewiąta przeważnie wyjeżdżamy, bo do przedszkola jest bardzo blisko, autem oczywiście. Jest zimno, jeszcze nie chcę go ciągać po dworze, bo troszkę mi ostatnio pokasływał po tej Polsce, ale jak się zrobi cieplej, to na pewno będziemy chodzić, ponieważ od nas z domu do przedszkola idzie się przez piękny park i szkoda naprawdę by było wsadzać go w samochód. A teraz łyka ciepłej kawki z rana i powiem, jaki jest plan na dzisiaj. Zaraz zawożę Aleksa do przedszkola. Po przedszkolu umówiłam się z koleżanką, z Wiesią, tutaj z Roosendala, że zajadę po nią i pojedziemy do Lidla zrobić zakupy na bigos, na sałatkę jarzynową, ponieważ zbliżają się święta. Ona była chora ostatnio, miała obustronne zapalenie płuc, a porusza się rowerem i nie uśmiecha mi się, <laughs> żeby rowerem jechała po tak silnej infekcji, po antybiotyku na zakupy, więc pojadę po nią samochodem, wypijemy sobie kawkę i polecimy na te zakupy. No i co, mam nadzieję, że ten dzień będzie ciekawy i zapraszam Was do spędzenia go razem ze mną. Miłego oglądania. Nie wiem, czy pamiętacie, w Polsce kupiłam takie dwie donice. Wczoraj przesadziłam te kwiaty. Bardzo ładnie to wygląda. I to jest ta większa, a tu jest ta mniejsza. W tą mniejszą wsadziłam storczyka. Nie wiem, tak pod światło trochę nie bardzo widać.
Naprawdę donice są super. Ta tutaj z boku to ona już tu była, przesadziłam tego kwiatka. Nie wiem, co to za kwiatek. Dostałam kiedyś zaszczepkę od teściowej. Ale no takie wdzięczne e, kwiatuszki wypuszcza. One w ogóle na noc się zamykają, te kwiaty. A teraz już widzę, otwierają się powoli z powrotem, ale na noc są zamknięte w takie rurki, jak ten właśnie tutaj pączek. <clears throat> Fajny ten kwiatuszek, naprawdę. Tak to wygląda, doniczki są super. Cieszę się, że je kupiłam. Jeszcze jedno kupiłam, taką głowę, ale głowa jeszcze nie jest zaaranżowana, że tak powiem. Wiecie co, chcę tutaj kupić tako, takie kwiaty, jakby żeby zwisały, żeby to były ala włosy, dlatego ona jeszcze czeka i nie sadzam tu byle co. Wiecie co, z tyłu możecie zobaczyć u mnie jakieś e, dziwne mikstury, że tak <laughs> powiem, ale to jest nic innego jak najlepszy na świecie nawóz do kwiatów. Pamię- jeśli macie kwiaty w domu, obojętnie kwitnące czy kwiaty zielone, to jest super nawóz. Po prostu zjedliśmy dwa banany, wrzuciłam do szklanego y, pojemnika, do szklanej takiej butli i zalałam ciepłą wodą. Nie wrząco, ciepłą wodą. I to wystarczy, żeby postało dwa trzy dni. Co, co raz to trzeba przemieszać i podlewać tym kwiaty. Zobaczcie, ten kwiat kupiłam, on był troszkę zmarnowany, ale właśnie po tej miksturze z banana on ruszył pięknie. On ma tak pięknie <clears throat> zielone liście, puszcza nowe liście. Naprawdę super jest ta odżywka. A <clears throat> jeszcze lepiej jest do kwiatów kwitnących ona działa, a jak podlejecie tym storczyki, to będą wam kwitły jak szalone. Storczyki czy inne kwitnące kwiaty, ale do tych zielonych roślin domowych też na ogrodzie, ja tym róże podlewam. Super, jak się sezon zaczyna w ogóle ogrodowy, to u mnie zabronione jest wyrzucać skórki z, <laughs> z banana, bo ja robię te mikstury i właśnie później tak pięknie mi te rośliny się odwdzięczają. Tak, tam pociąg jedzie.
Hej, wiecie co, wcale nie nagrywałam Wam zakupów z Lidla, bo byłam w koleża- z koleżanką, tak jak Wam mówiłam, na zakupach w Lidlu, ale ja nie wiem, co się w ogóle z tymi ludźmi dzisiaj stało. Czy to przed świętami już? Boże, my żeśmy nie mogły wejść do sklepu. Tyle ludzi. W ogóle ci pracownicy rozkładający towar jakoś tak dzisiaj nieporadnie sobie z tym wszystkim e, radzili. Te palety wszędzie, na środku sklepu. Więc ja jakbym jeszcze wyjęła ten aparat i zaczęła cokolwiek nagrywać, to by było więcej chaosu niż tego nagrywania i tego filmu. I przyszłam do domu, yy, wzięłam się za obiad szybciutko, gotuję ziemniaczki i zrobiłam szybciutko kotlety mielone, bo ja już nie wiem, co mam temu dziecku gotować. Naprawdę, my to zjemy wszystko, ale Aleks nasz, to on chyba ma tak zwaną tą yy, wybiórczość pokarmową. No mówię wam, on nic nie chce jeść. Ratują mnie tylko jajka, omlet z dżemem i makaron, kluski. I to jest wszystko. I owoce. Owoców mógłby jeść full. Sok wyciskany świeżo z pomarańczy on uwielbia, ale jak tak jadł przez kilka dni pił, znaczy ten sok pod rząd, to normalnie zaczęła mu się odparzać pupa od tego wszystkiego, bo to kwaśne takie wszystko było i on miał tą skórę taką czerwoną, że musiałam mu przerwać. To na szczęście byliśmy w Polsce i jak jakoś tak od tej rutyny odszedł, bo pierwsze co schodzi na dół, jak z góry schodzimy, to on pokazuje na pomarańcze i na wyciskarkę do soku i on chce sok pić do śniadania. Także no muszę trochę przestać mu z tymi owocami, no ale je dużo bananów, dużo borówki, to uwielbia też kilogramami, tylko chodzi o takie obiadowe rzeczy na ciepło. Ja mam z nim problem, żeby cokolwiek zjadł na ciepło. No lubi frytki, no ale wiecie, no nie będę mu ciągle dawać frytek, bo to też niezdrowo. Chciałabym, żeby jakieś mięsko zjadł. Próbowałam już wszystkiego, co się da. No ciężko z nim, dlatego tak no te obiady, co robię, to robię raczej yy, pod niego. I tutaj smażą się kotleciki mielone. Oczywiście siatką zakrywam, bo naprawdę to jest dobry patent. Mam czystą kuchenkę, no czystą, no nie jest czysta, no ale nie jest wszystko popryskane tym tłuszczem. I tu się dogotowują młode ziemniaczki. I zrobię do tego jeszcze mizerię i będzie obiadek. Wiecie co, no trudno mi jest usiedzieć w domu, jak jest taka pogoda. Chodzi mi o to drzewko. Kupiłam w Lidlu. Tu jest plakietka. I tak stoi na razie. Tutaj postawiłam, niby się hartuje, podlałam go. Zaraz mu muszę znaleźć gdzieś miejsce. Już tu powsadzałam troszkę bratki.
No, jeszcze ten nasz przedogródek, że tak powiem, nie wygląda za dobrze. Muszę tu zrobić porządki. Eee, o, proszę bardzo, nienawidzę takich rzeczy. Oczywiście mój mąż gdzieś jedzie, wszystko mi zostawia tutaj pod domem. Nienawidzę, jak mi robi taki bałagan. Po prostu nienawidzę. Patrzę, czy gdzieś chwasty nie wychodzą. O, to mi chyba przymarzło, bo troszkę jakby przymrozki były w nocy i nie wiem, czy to... Chociaż nie jest takie oklapło, może wody nie miało. Dzisiaj to podlewałam. Zobaczymy. Zaglądam zawsze do środka, czy nic tu ze środka nie wyżera mi tych tuj. Ostatnio przed wyjazdem do Polski wszystkie pryskałam. O, ale jak wzeszły mi je hosty. Mm, fajnie. Super. O, i tu jeszcze bratki, oczywiście. Tu mam taką donicę pod oknami. Tu już chyba wszystko wsadziłam. Bluszcz mały, taki drobny. Pomiędzy jednym a drugim bluszczem bratki. Oczywiście one jeszcze nie kwitną, ale jak zakwitną, będą piękne. I róża taka mała, fery. Różowiutka, pięknie będzie wyglądać. Mam jeszcze jedną fery tam. Ja lubię w ogóle takie kompozycje w tych donicach robić. Tutaj mam też fery, ale na pniu. Uwielbiam w ogóle, to są moje kolory, pudrowy róż albo takie lila. I obsadziłam to taką trawą. No to tak jak mówię, czeka do wsadzenia. Tu też jest kompozycja. Ja już sama nie wiem, co tu jest. To pięknie się rozrasta. Tu jeszcze są wrzosy z tamtego roku. Wiecie, że ja dopiero się dowiedziałam, że nie trzeba wykopywać, wrzucać wrzosów, bo one są wieloletnie. No i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie dosadziła tutaj bratków. Wszędzie bratki. Tu mam drzewko oliwkowe. Oczywiście na dole obsadzone bratkami. Nie zwracajcie uwagi yy, na ten bałagan. Ja wiem, że się nie pokazuję palcem, ale po prostu jestem w trakcie ogarniania wiosennych porządków. Jest tu trochę ziemi. Tu mam takie urządzenie, ponieważ pryskałam. Pryskałam mój bukszpan od, od ćmy bukszpano, o, tak, od ćmy bukszpanowej, dobrze mówię, bo w tamtym roku też była masakra, a widzę, że puścił mnóstwo już świeżych takich listków, ale to by była super pożywka dla ćmy. One potrafią naprawdę w przeciągu dwóch dni chyba Jest hałas, bo jestem przy ulicy. Zniweczyć cały ten krzak. One potrafiłyby go normalnie zjeść, dlatego tamto stoi. Przed wyjazdem do Polski jeszcze to opryskałam. Także w miarę to wygląda. Trzeba to przyciąć, ale jeszcze nie teraz. Patrzę, tu tetuję. Ale tu też nic nie lata, nic mi nie zżera, no bo w porę pryskane to było. Także no, posprzątać tu i będzie dobrze. Ten lilaczek, chodzi mi o to drzewko, jest też piękne, ale on musi zakwitnąć. Jeszcze nie teraz, ale też będzie miał takie liliowe, no jak sama nazwa wskazuje, lilak. No i oczywiście nie wytrzymałam. Tacham to kupione drzewko na zewnątrz, gdzieś go ulokuję. Poszukamy mu gdzieś tu miejsca, jeszcze nie wiem gdzie, ale Wam pokażę, co wsadzałam. Wsadzałam te takie sopelki, choinki. Jedną, drugą i tu trzecią. Mam nadzieję, że się przyjmie. Tu też mam małe bukszpany, dopiero ten e, ogród dopiero się robi tak naprawdę. Wiecie co, nie chcę Wam <laughs> nawet pokazywać, bo to jest jeszcze taki bałagan. Trawa nieskoszona. W ogóle chyba mi się za dużo nawozu dało na tę trawę. Muszę to wszystko poogarniać. W każdym bądź razie ten ogród jest jeszcze bardzo młody. Wiadomo, w tamtym roku go robiliśmy. No myślę, że po trzech latach dopiero on będzie jakoś wyglądał. Nie wygląda to teraz fajnie, estetycznie, no bo wiadomo, trzeba to zrobić. Dopiero wszystko będzie kwitło, dopiero będzie wszystko wschodziło. Te drzewka też są wszystkie młode, nie wygląda to tak jak już ogród jest rozbujały cały. Ale uwierzcie mi, że idzie sezon i na pewno też dużo filmów będzie się pojawiać z ogródka, bo ja to po prostu uwielbiam. O, i obiadek gotowy, ziemniaczki już się ugotowały. Wyjmę kotleciki mielone. Wiecie co? Ja to co chwila by do was. Wiecie co? Wiecie co? Też wkładacie ręcznik papierowy, jak wyjmujecie jakieś rzeczy, jedzenie ze smażenia, żeby ten tłuszcz najpierw wsiąkł nadmiar w ten ręcznik papierowy, a później ja to wyrzucam. Ale wydaje mi się lepsze jedzenie wtedy jakoś. Już mogę wichurę wyłączyć, ja na to mówię wichurę, mój okap. Wyłączymy kuchenkę. Kotleciki nasmażone. Ziemniaczki ugotowane. Zrobię jeszcze małemu mizernie. Oczywiście jeszcze kawkę szybko. Cały czas spoglądam na zegarek, bo już jest za piętnaście trzecia. W sumie to już powinnam się zbierać, ale nie wytrzymałam, tak jak mówiłam, i musiałam trochę pogrzebać w tym, w ogródku.
Także rozbieram się z fartuszka i będę się zbierać po małego, bo nie chcę, żeby czekał, bo on źle znosi, jak mamy wszystkie przychodzą, a on czeka, czeka, a matki nie ma. Idziemy po Aleksa. Hej! <laughs> Jest fajna pogoda, cieplutko, więc pójdziemy troszkę na plac zabaw koło przedszkola. Uuu. No zjeżdżaj. No. Uuu. Yeah.